Tylko najstarsi górale pamiętają, no i najstarsi widzowie chyba GNM, że kiedyś, dosłownie jakieś 12-11 lat temu, publikowałem na tym kanale serię takich filmików Indie Granie. I miło mi powiedzieć, że ta seria wraca. Mam nadzieję, że będę <laughs> regularnie w miarę publikował, ale w każdym razie o co chodzi? Indie Granie, tutaj będę zwracał waszą uwagę na ciekawe gry niezależne. Tylko tyle i aż tyle. I zaczynamy od gry, która debiutuje 23 maja. Miałem okazję pograć w nią parę ładnych dni, nawet tydzień ponad przed premierą. Gra nazywa się Nine Kings. I jest to coś naprawdę fajnego dla fanów rogalików i dla fanów gier typu Tower Defense. Tak się składa, że jestem fanem jednego i drugiego gatunku. Swoją drogą wykorzystam tę chwilę i nawiążę do gatunku Tower Defense'ów, takich też nietypowych, że bardzo wam polecam, tak by the way, z ubiegłego roku fantastyczną grę Thronefall, która się nazywa, ale to już tyle. Wracamy do Nine Kings. Gra bardzo, bardzo prosta w założeniach. Stawiacie po prostu, macie mapę, stawiacie na niej na początku swój zamek, a potem co rundę stawiacie na przykład kolejne jednostki albo jakieś budynki, które wam w jakiś sposób pomagają. To znaczy, co każdą rundę, kiedy pokonamy nacierających wrogów, możemy wybrać na przykład, ok, wybieram sobie małe chochliki demoniczne i to będzie mój oddział, który stawiacie na konkretnym wybranym przez was polu waszej planszy. Runda przygotowawcza się kończy i zaczyna się automatyczna bitwa. Wasze chochliki, wasze jednostki lecą na wrogów i walczą z nimi. I potem zaczyna się kolejna taka runda przygotowawcza, podczas której wybieracie jedną z kart, bo tutaj i budynki, i ulepszenia, i jednostki są pod postacią kart właśnie. I na przykład wybieracie sobie, ok, trebuszet mam do wyboru, trebusz czy katapultę inną, więc wybieram teraz katapultę, stawiam ją obok swojego zamku i to pomoże mi też walczyć z przeciwnikami na dystans. To jest właśnie ten taki element, prawda, tower defensowy, że mamy też wieże obronne i mechanizmy obronne do wyboru. Czasem mamy do wyboru rzeczy takie jak na przykład ogród. Jeżeli postawicie sobie ogród w waszym tym terytorium obok waszych jednostek, to co rundę te wasze jednostki będą zyskiwać na stałe, chyba tam o parę punktów HP więcej. Ale to nie jest tylko tak, że kiedy zaczyna się rozgrywka i wasze jednostki ruszają na wrogów, jak trochę w grach typu Auto Battler, no to nie możecie nic wtedy robić, bo jest taki drobny element urozmaicający właśnie rozgrywkę i właściwie sprawiający, że możecie cokolwiek robić i aktywnie brać udział w bitwach. Mianowicie zawsze pod lewym przyciskiem myszy macie strzał jakiś. Zależnie od frakcji, czy raczej zależnie od króla, którym akurat gracie, bo każdy król to inny zamek główny i trochę inne karty. Niektóre karty się powtarzają, czyli jednostki, niektóre budynki między frakcjami, natomiast zawsze wasz podstawowy zamek jest inny, na przykład jeden król ma taki zamek, którego podstawowy atak to jest po prostu wystrzelenie kamulca w przeciwników, ale jest na przykład król magii tutaj też w tej grze, który bardziej operuje czarami i już jego podstawowy atak działa tak, że jak klikacie po prostu na wrogów, to spada na nich z nieba potężny piorun. I potem to też można oczywiście wszystko modyfikować, bo jest to no rogalik, to nie jest tylko Tower Defense, ale jest to też właśnie gra rogalikowa, więc wybierając te kolejne karty, ulepszenia i tak dalej, i tak dalej, to nie są tylko jednostki i budynki, ale to może być też karta, która sprawi, że na przykład, no nie wiem, wasz pocisk, który wystrzeliwujecie lewym przyciskiem myszy z zamku, zmieni się w 3 pociski, albo coś takiego, albo możecie zdobywać ulepszenia, które sprawią, że wasze jednostki w jakiś sposób zostaną ulepszone, albo że będą wybuchać po śmierci, albo na przykład wylosujecie kartę tej samej jednostki, którą już macie. Jeżeli klikniecie tą kartą na jednostkę, którą już macie, no to ta obecna wasza na planszy już jednostka wyleweluje, bo każdy element tej waszej mapki, tego waszego mini królestwa, czyli jakąś jednostkę, albo na przykład wieżę obronną, można levelować bodajże maksymalnie trzykrotnie. I tak to działa, tak to się toczy z tury na turę. Muszę powiedzieć, że domyślny poziom trudności w tej grze jest banalny, więc spróbowałem potem trochę grać na trudniejszym, jest już trochę lepiej, jeżeli chodzi o ten poziom wyzwania. Trzeba naprawdę bardziej uważać, trochę bardziej dbać o odpowiednie synergie, zależności między naszymi jednostkami, między tym, jak współdziałają różne też budynki z tymi upgrade'ami, które bierzemy i też trzeba no naprawdę uważnie samemu atakować odpowiednie jednostki wroga, odpowiedni priorytet, że tak powiem, ustalać na to, kogo atakujemy, na przykład tą błyskawicą z naszego zamku, żeby to miało sens, ale domyślny poziom trudności to była bułka z masłem. Za pierwszym razem udało mi się jakby dojść do końca rozgrywki dwoma frakcjami w ogóle, bez żadnej śmierci, więc no ale z drugiej strony czy to źle? Potem odblokowujemy jeszcze więcej poziomów trudności, grając dalej, więc to, że domyślny poziom taki trudności jest łatwy, no to dla mnie nie jest wada, bo po prostu zajęło to bodajże kwadrans, żebym odblokował kolejny poziom trudności, więc nie będę tego krytykował, a jest to na pewno dobre, dobre pod tym względem, że na spokojnie można się nauczyć zasad rozgrywki, także nie ma co narzekać. Ogólnie gra bardzo, bardzo prosta, naprawdę. Jeszcze co, o czym zapomniałem powiedzieć, co parę rund mamy sklepik, czyli możemy typowo jak na przykład macie, nie wiem, sklepik w Slay the Spire, nie, że macie karty do kupienia różne do wyboru, to tu jest tak samo. No, mimo że tutaj jest jakby, no nie trafiamy do różnych lokacji, prawda, tylko cały czas się dzieje wszystko na tej samej mapce, to też co jakiś czas możemy kupić sobie karty i tak naprawdę na tym polega rozgrywka. Kiedy, tak jak powiedziałem, dotarłem do końca rozgrywki, że miałem już napis zwycięstwo, bo pokonałem króla wrogiego, który przyszedł osobiście na moją mapkę, no to tak naprawdę gra nam mówi, dobra, możesz teraz wrócić do menu i zacząć od nowa, ale jeżeli chcesz, możesz po prostu grać dalej. Ale gra nie jest jeszcze zbalansowana i chyba nigdy nie będzie pod końcem tak zwanego no, trybu endless, że gramy bez końca i bez końca i bez końca, ale dla zabawy można też próbować, prawda, grać w tym stylu. Oczywiście tak mówiłem o tym rozkładaniu jednostek naszych na tych kwadracikach, polach dostępnych naszej bazy. Z czasem nasza baza trochę się rozbudowuje, tych pól zyskujemy więcej, Więc też trzeba brać to pod uwagę, żeby po prostu zapełniać odpowiednio te pola, żeby czasem brać pod uwagę zależności, bo bywa tak na przykład, że coś postawicie, jakiś artefakt na konkretnym polu, no to on wpływa na przykład buffuje wam jednostki, które są po prawej i po lewej, więc to też trzeba brać pod uwagę. Nie można tak bezmyślnie tylko stawiać wszystkiego na tej naszej arenie, na tych polach rozgrywki. Więc tak, bardzo wciągający rogalik. Wydaje mi się, że wyceniony też całkiem będzie sprawiedliwie, jeżeli chodzi o tego typu produkcję, no ale będzie to gra early accessowa, także ja zawsze w takich sytuacjach polecam po prostu, hej, dodajcie sobie to do wishlisty, bo wiadomo, kontentu będzie więcej, o wiele więcej w przyszłości, także warto zwrócić uwagę. Jeżeli lubicie tego typu gry, to się nie zawiedziecie raczej, bo jest to mega wciągające po prostu. Tylko właśnie kwestia tego, czy chce wam się grać w wersję early accessową, czy po prostu poczekać na kompletną wersję ze wszystkimi frakcjami i tak dalej, i tak dalej. Kiedy wyjdzie? Pewnie w przyszłym roku, jakbym obstawiał, bo jeżeli chodzi o to, jak ta gra działa, no to żadnych bugów, żadnych problemów tu nie ma. To będzie taki early access typowy pod względem tylko tego, żeby robić więcej kontentu. Tak mi się wydaje. Więc dajcie znać, jak wam się podoba Nine Kings, czy spróbujecie po mojej rekomendacji. Dajcie znać i pamiętajcie, żeby zajrzeć na Steama, bo możliwe, że demo będzie jeszcze dostępne, bo niestety wiecie, czasem twórcy gier robią tak, że kiedy pełna wersja gry wychodzi, to demo zostaje usuwane niestety, więc mam nadzieję, że w przypadku Nine Kings tak nie będzie i każda z was będziecie mogli sprawdzić po prostu demko sobie za darmo po obejrzeniu tego materiału. Ale to by było na tyle, słuchajcie, to był pierwszy odcinek Indie Grania po reaktywacji i subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, jeżeli trafiliście tu przypadkiem z wyszukiwarki googlowej, to oczywiście we wtorki zawsze o 21 mamy audycję, gramy na Maxa, no i też podcast GNM Plus co tydzień w środę trafia na ten kanał. Więc tak, zapraszam do subskrypcji, więcej gier niezależnych na pewno będzie tu polecanych.